Fresh meat.
Clive Barker to jeden z topowych pisarzy grozy naszych czasów. Dlatego też jego dzieła, które często są tak chętnie ekranizowane, stają się klasykami i wzorcami. Może tak być również z adaptacją do Books of Blood. Hulu ogłosiło, że historię stworzą trzy mroczne opowieści splątane w czasie i przestrzeni. Premiera już 7 października. Wystąpią m.in. Anna Friel, Britt Robertson i Andy McQueen. Robert Forster, aktor, który zmarł w zeszłym roku, był angażowany do produkcji przez takie sławy jak Quentin Tarantino czy David Lynch. W tym roku będzie można zobaczyć ostatni film z jego udziałem, napisany i wyreżyserowany przez Jima Cummingsa, który odgrywa również jedną z głównych ról. Horror komedia The Wolf of Snow Hollow skupia się na szeryfie z małego miasteczka Johnie Marshallu, który boryka się z problemami swojego nieudanego małżeństwa oraz ze zbuntowaną córką. Jego wydział, niesłynący z rewelacyjnej skuteczności, ma za zadanie rozwiązać serię brutalnych morderstw mających miejsce podczas pełni księżyca. Marshall odsuwa od siebie myśli, że za zabójstwami mógłby stać wilkołak. W filmie wystąpią także Jimmy Tatro i Chloe East. Premiera VOD i na żądanie już 9 października. Twórca Final Destination Jeffrey Reddick powraca z nowym horrorem Don't Look Back. Film opowiada o Caitlin Kramer, kobiecie, która zmaga się z traumatycznymi wydarzeniami z przeszłości. Była ona jednym ze świadków brutalnego morderstwa mężczyzny, któremu nikt z osób obecnych na miejscu nie próbował pomóc, a niektórzy preferowali sfilmować atak. Po pewnym czasie ów świadkowie zaczynają umierać w bardzo tajemniczych okolicznościach. Caitlin musi dowiedzieć się jak najszybciej, czy ona i inni są celem zabójcy, czy czegoś nadprzyrodzonego, zanim dopadnie ją karma. Film, pierwotnie zapowiedziany pod tytułem Good Samaritan, swoją premierę w kinach i na żądanie będzie miał 16 października 2020 roku. Synchronic pierwszy raz ukazał się w 2019 roku podczas festiwalu filmowego w Toronto. Film, w którym główne role odgrywają Jamie Dornan i Anthony Mackie, to połączenie horroru i sci-fi. Fabuła opowiada historię dwójki przyjaciół, pracowników nowoorleańskiej karetki. Zostają wzywani do coraz to dziwniejszych przypadków, takich jak rany zadane mieczem, zwęglone zwłoki czy ukąszenia węży. Okazuje się, że powodem tych wszystkich tragedii jest syntetyczny halucynogen dostępny na czarnym rynku pod nazwą Synchronic. Jego efekty są tak potężne, że halucynacje zaczynają oddziaływać na rzeczywistość. Premiera planowana jest na 23 października. Serial Raised by Wolves, który emitowany jest od 2 tygodni na platformach HBO, będzie miał swoją kontynuację. Jest to mieszanka sci-fi i horroru, której producentem wykonawczym jest Ridley Scott. Opowiada o parze androidów, których zadaniem jest odbudowa ludzkiej cywilizacji na obcej planecie, zaraz po tym, kiedy świat pochłonęła apokaliptyczna wojna religijna.
Nick Frost i Simon Pegg kolejny raz wystąpią w duecie. Produkcja przygotowana jest dla Amazon Prime Video. Serial z gatunku horror-komedia będzie nosić nazwę Truth Seekers. Aktorzy wcielą się w Gusa i Dave'a. Połączą siły, aby odkryć i sfilmować zjawiska paranormalne w Wielkiej Brytanii. Stawią czoła nawiedzonym kościołom, podziemnym bunkrom i opuszczonym szpitalom, używając szeregu domowych gadżetów wykrywających duchy. Swoimi przygodami dzielą się na kanale internetowym. Ich nadprzyrodzone doświadczenia stają się przerażające, a nawet śmiertelnie niebezpieczne, gdy para zaczyna odkrywać spisek, który może zagrozić całej ludzkości. Cykl ma mieć swoją premierę zimą 2020 roku. Jeżeli chcesz być na bieżąco z najświeższymi newsami, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. A tymczasem to wszystko na dziś, do usłyszenia wkrótce i trzymajcie się mrocznie.